Kochani, dzisiaj historia stresogenna, no bo komu z nas nie potrzeba dobrej, świeżej dawki stresu? Niektórym przypomni się dzieciństwo, prace domowe w podstawówce, wagary, albo ten czas, kiedy odkryliście, że jednak nie jesteście geniuszami, tak jak początkowo zakładaliście, i że jesteście normalni. Po prostu normalni. Tu Demon SmallTalku, dziś historia Jennifer Pan. No to zaczynamy.
Fold a blanket and say good morning. Cook your eggs on my angel kitchen. Come by later for story time. Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing?
Jennifer Pan urodziła się w osiemdziesiątym szóstym roku, tak jak ja. Jej rodzice przeprowadzili się do Kanady z Wietnamu. No i tam w tej Kanadzie powoli, ale skutecznie, jak ten żuczek, budowali sobie nowe życie. Niby mieli taką niepozorną pracę, bo oboje zatrudnieni byli w fabryce części samochodowych, ale odkładali grosz do grosza i już w dwa tysiące czwartym roku było ich stać na całkiem spory, przyjemny domek, Mercedesa i Lexusa. I myślę, że to może wam dać pojęcie, jak pracowici byli, ale też jak byli zmotywowani. I można się domyślić, że tego samego wymagali od córki i syna, którego w tej historii pominiemy, bo za dużo imion może nas zgubić. W ogóle to z moich obserwacji wynika, że są dwa podejścia takich osób, które niedawno się dorobiły. Chciałam powiedzieć noworyszy, ale to chyba jest brzydkie słowo w sumie. W każdym razie są dwa podejścia takich osób, które niedawno się dorobiły dużych pieniędzy do wychowania dzieci. No i całą moją wiedzę opieram na tym, że widziałam to wśród znajomych, więc może jest więcej tych podejść, mniej, jakkolwiek. Więc są tacy, którzy wzbogacili się w latach dziewięćdziesiątych super ciężką pracą i nie mieli za bardzo czasu sprawdzać, co tam właściwie robią ich dzieci oraz jak wyglądają i, i w jakim są wieku. Są też tacy po drugiej stronie spektrum, czyli mają wysokie wymagania wobec swoich dzieci, no i chcą, żeby te dzieci były ich przedłużeniem. Skoro mają jeszcze te dzieci dodatkowo dużo większe możliwości, no bo kasa, dobra szkoła i tak dalej, no to te dzieci powinny już w ogóle być na dachu świata. I to są tacy rodzice, co jak się przyjdzie do nich pochwalić, że się dostało piątkę z jakiegoś tam testu, to oni na to, że no brawo, ale z takimi możliwościami, jakie ty masz, no to nie było chyba innej opcji. Także tak.
Jennifer faktycznie korzystała z pełni możliwości, albo też jej rodzice zaaranżowali, żeby korzystała z nich w pełni. No i tak na przykład od czwartego roku życia pobierała lekcje gry na pianinie, czego zazdroszczę, bo też chciałam, ale mój ojciec pokłócił się z panią pianistką, no i przez to ja sama nigdy tą pianistką nie zostałam. Ale to nie o mnie. Jennifer trenowała również łyżwiarstwo figurowe i miała nawet wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich, ale zerwała więzadło i, i sprawa się rypła. I teraz tak. Dobre oceny, pianino, łyżwiarstwo. Jak ona znalazła na to wszystko czas? Po pierwsze, rodzice jej to ułatwili, bo zabronili spotykać się z chłopakami oraz w ogóle z większością ludzi. Zresztą kiedy miałaby to robić? Zazwyczaj rano miała trening łyżwiarstwa, potem szkoła, potem znowuż trening, jakieś lekcje. Koniec końców wracała do domu około godziny dwudziestej drugiej, żeby po całym tym ciężkim dniu wreszcie zasiąść do, no, do pracy domowej. Z tym, że Jennifer wbrew pragnieniom rodziców nie była robotem i zaczęła się potajemnie okaleczać, nacinając skórę przedramion żyletką, ale tylko w niewidocznych miejscach, żeby nie wykryto, że marnuje na to czas. Ale to wszystko miało się opłacić, bo w tamtejszych szkołach istnieje tytuł valedictorian, czyli najlepszy uczeń na roku, który jest powszechnie wychwalany, dostaje mnóstwo nagród i chyba jest nawet tak, że może przemawiać na koniec roku. Wszystko to wydaje się moim osobistym koszmarem. I pod koniec ósmej klasy właśnie to stało się marzeniem, albo może właściwie nawet obowiązkiem Jennifer. I co? No i nic, bo na tle innych Jennifer wypadła no średnio po prostu i nie dostała nagród. I oczywiście w mniej spiętych rodzinach to nie jest jakieś tam wielkie halo, że okej, no trzeba przeboleć, trochę będzie narzekania, trochę się poboczą, ale koniec końców czas leczy rany i można się cieszyć wakacjami. Nie u Jennifer. Bo Jennifer już nawet nie była zmotywowana bezpośrednio przez rodziców, tylko sama nałożyła sobie to jarzmo, że, że musi być najlepsza, musi pokazać rodzicom, że jej się udaje. No i najgorsze psychologicznie ze wszystkiego, że musi mieć dobre wyniki, żeby nie przysparzać rodzicom zmartwień. I ta logika sprawiła, że postanowiła faktycznie nie przysparzać im zmartwień za wszelką cenę. I nie ma niczego, czego korektor, paint, wpisywanie ocen w dzienniku nie naprawi. Zatem Jennifer, nim doręczyła rodzicom kolejne karteczki z ocenami, pamiętacie te kartki? Poddawała je liftingowi. I wszyscy byli szczęśliwi. I tu robi mi się gorąco, bo ja też tak robiłam. Tylko że czasem w nocy oblewał mnie zimny pot, bo przecież kiedyś w końcu wszystko się wyda. Ale to przecież był problem Ani z przyszłości.
I tu mała wstawka. Nie znam się zupełnie, ale z materiałów, które wpadły w moje ręce, wynika, że takie surowe podejście do wychowania było normą wśród Azjatów, nie mówiąc już o imigrantach. Dobre oceny i wyróżnienia były po prostu obligatoryjne. I z tego, co czytam, to mm, jedynie wtedy, kiedy te dobre oceny się pojawiały, Jennifer mogła liczyć na przyjazne spojrzenie rodziców. A poza tym to był raczej taki zimny chów. Plus normą jest wśród tych grup społecznych, że dzieci dosyć długo żyją z rodzicami, a kobiety aż do ślubu. I to, że ktoś tam imigrował do kraju, w którym dzieci mogły szybciej weryfikować swoją tożsamość w wielkim świecie, no bynajmniej nie zmienia podejścia do wychowania w takich rodzinach. A już na pewno nie było tak w domu Jennifer. No ale z drugiej strony Jennifer miała kontakt nie tylko z imigrantami. I problemem Jennifer było to, że dojrzewała i chciała robić to, co zwykłe dzieciaki. Ale nie mogła, bo po pierwsze, spotkania towarzyskie nie mieściły się w grafiku. Po drugie, rodzice zawozili ją wszędzie i odbierali zewsząd. Plus uważali, że imprezy, spotkania towarzyskie, a już przede wszystkim chłopcy, to wszystko jest ohydnie nieproduktywne i stąd nie należy nawet spoglądać w ich stronę, żeby nie marnować czasu. I tak nasza Jennifer ma już dwadzieścia dwa lata, pełno retuszowanych ocen na koncie, zero imprez alkoholu, wyjazdów ze znajomymi, może za to wjeżdżać z rodziną. Kolejny mój koszmar. I na pewno nie pomaga jej to rozdwojenie, bo z jednej strony udaje perfekcyjną uczennicę, żeby wszyscy byli zadowoleni, a z drugiej strony, mimo starań, wcale nią nie jest i, i to stanowi rosnący problemik. Bo jednak, żeby dostać się na studia, nie można podać ocen przerobionych w Paincie. I jest mi tak żal Jennifer, że aż bym ją chciała pocieszyć, że te oceny to na nic się zdają i że powinna chodzić ze mną na wagary, jeść pudrowe lizaki, pić oranżadę, że jakoś to będzie. Ja chodziłam nawet na wagary z kościoła, a potem były pytania, o czym było kazanie. No ale można było wymyślić o czym, jako że sami nie chodzili, to skąd mieli wiedzieć? Teraz sobie myślę, że oni chcieli po prostu mieć za darmo streszczenie. Takie cwaniaki. No ale w końcu nadeszło nieuniknione i Jennifer oblała jakiś tam przedmiot i nie dostała się do koledżu. No a to z kolei utrudniło przeniesienie się na farmację w perspektywie dwóch lat, co omawiała z rodzicami. I to jest tak, że Jennifer po tym, jak nie została tą honorową uczennicą w ósmej klasie, to chyba trochę się poddała. No bo jeśli się starasz i nie wychodzi, to lepiej się nie starać. Łatwiej sobie wytłumaczyć, czemu nie wychodzi. Tylko że dotychczas Jennifer identyfikowała się głównie jako idealna uczennica i sportowiec, a teraz nagle straciła całą tą swoją tożsamość. Na szczęście wyimaginowana wersja Jennifer nie tylko dostała się na studia, ale nawet dostała stypendium, więc rodzice nie musieli przelewać pieniędzy do koledżu.
Jennifer zorganizowała sobie odpowiednie książki i, i w najlepsze udawała zapracowaną uczennicę. I tak jak ja z tymi kazaniami, Jennifer wymyślała różne tematy, które niby przyswajała w koledżu. Z tym, że no to nie było tak łatwo jak z kazaniami, więc spędzała dosyć sporo czasu w bibliotece. Dodatkowo, skoro miała tego czasu mnóstwo, pracowała w restauracji, dawała lekcje pianina i spędzała czas z chłopakiem. Z kim? Ano Jennifer poznała już dosyć dawno Daniela. Podczas wyjazdu szkolnego Jennifer miała już wcześniej ataki paniki oraz astmy i chyba oba się połączyły podczas tej wycieczki. I właśnie to Daniel się nią zaopiekował, pomógł jej się wyciszyć i przetrwać ten atak. A pojawienie się Daniela w życiu Jennifer pomogło jej na nowo ustalić swoją tożsamość. Jest dziewczyną Daniela. To jej definicja. I to ani trochę nie jest niezdrowe i nie doprowadzi do tragedii, jeśli w związku nastąpi tąpnięcie. Oczywiście, że nie. A, i jeszcze Danielowi było daleko do ideału. Po pierwsze, chyba też nie miał samych piąteczek, bo wyleciał z koledżu. Przeniósł się natomiast na Uniwersytet York, więc coś tam potrafił. Um, jeśli odczuwał presję, to radził sobie z nią inaczej niż Jennifer. Um, na przykład handlował trawką, z tym, że dał się przyłapać i postawiono mu zarzuty, więc koniec końców to porzucił. I Daniel wiedział o kłamstwach i kłamstewkach Jennifer, ale też wiedział, z czego one wynikają, więc yy, najwyraźniej ją wspierał w tym podwójnym życiu. I dzięki Bogu, że Jennifer wreszcie miała z kim porozmawiać. Wspierał ją też artystycznie, czyli to on znalazł w necie kogoś, kto sfałszował dyplom ukończenia uniwerku i fikcyjna kariera Jennifer nabrała tempa. I na tym etapie to już jest tak, że Jennifer stworzyła absolutnie alternatywną wersję siebie, taką wersję, do, do której nie dorastała, ale budowała ją zawzięcie jak w Simsach. I na przykład nagle się okazało, że nasza Jennifer pracuje jako wolontariusz w szpitalu i przez to często będzie wracać po nocy albo w ogóle nad ranem, no a to daleko, to ona będzie często zostawać u koleżanki na noc. No i domyślacie się pewnie, że ta koleżanka miała na imię Daniel, a żadnego wolontariatu nie było. No ale korzystaj z życia Jennifer. Daniel był w ogóle wybawieniem dla Jennifer, bo wreszcie ktoś okazywał jej uczucie. Ktoś interesował się nią, mimo że nie była w swoich oczach wystarczająca. Słuchał nawet godzinami, jak opowiadała o swoich pluszakach, jak o żyjących stworzeniach. Bo Jennifer miała w sobie dużo uczuć, których nie mogła ulokować i w dzieciństwie skupiała się na zaspokajaniu potrzeb rodziców, ale często okazywało się, że robiła coś niewystarczająco dobrze. Nie miała przy tym wielu kontaktów z rówieśnikami, więc nie mogła sobie wyrobić alternatywnego spojrzenia na świat.
Jednak jeśli zapytać Daniela, to związek był co najmniej skomplikowany. Jennifer miała zmienne nastroje, często czuł, że musi chodzić przy niej na paluszkach, żeby jej nie urazić, nie zdenerwować, żeby nie, nie stała się skrajnie zła. Tak czy tak Jennifer też dorobiła się grupy znajomych, no i ta grupa zrobiła jej kiedyś interwencję. Powiedzieli Jennifer, że serio już czas odciąć się od rodziców, bo są naprawdę ingerujący i że to jest niezdrowe. Jennifer powiedziała, że bez rodziny straciłaby wszystko i stałaby się niczym. A tymczasem rodzice Jennifer nie po to kontrolowali ją przez całe życie, żeby teraz nagle, kiedy jest dorosłym człowiekiem, stracić czujność. Coś tam było nie tak z tym wolontariatem i tata Jennifer, Han, poczuł pismo nosem i zaproponował, że zawiezie Jennifer do szpitala. A następnie wysłał za nią matkę na zwiady. Jennifer wyczuła, co się dzieje i zgubiła matkę, chowając się w szafie w szpitalu. Czujecie to? Kto jeszcze ma kulę w brzuchu? Palec do budki. Ale ojciec nie poddawał się tak łatwo. Postanowił zadzwonić do koleżanki, u której Jennifer spędzała noce podczas zmian w szpitalu. Tylko że ta koleżanka, ym, złapana jakoś tak bez uprzedzenia, zapomniała, że ma kryć Jennifer. I wszystko się zawaliło. Jennifer musiała przyznać się, że nigdy nie dostała się na studia, że Daniel, że praca dorywcza. Nawet nie wspomniała już, że właściwie to nie skończyła liceum. No i to wszystko nie mogło się dobrze skończyć. Ojciec powiedział, że ma się wynosić i nie wracać, z tym, że mama Jennifer wstawiła się za nią i razem wymyślili taki oto super plan. Jennifer nie będzie już korzystać z telefonu, laptopa i w ogóle wolności. Jak już dostanie ten telefon, to musi być gotowa na sprawdzanie telefonu przez rodziców w każdej chwili. Czyli właściwie ciągle, bo rzadko pozwalali jej w ogóle wychodzić z domu. A Jennifer miała już dwadzieścia cztery lata. Daniel, jej chłopak, również. I w końcu znudziło mu się ciągłe ukrywanie, rzadkie potajemne kontakty, no i ten strach w oczach Jennifer, kiedy łamała zasady rodziców. No i Daniel nie tylko zerwał z Jennifer, ale też dosyć szybko znalazł nową dziewczynę. I Jennifer oczywiście była wstrząśnięta i też nie chciała odpuścić tak łatwo, bo przecież przez pewien czas identyfikowała się jako dziewczyna Daniela. No więc postanowiła coś tam nakłamać. Mm, zadzwoniła do niego i powiedziała, że została zaatakowana, zgwałcona, że dostaje groźby, no i że za tym wszystkim stoi nowa dziewczyna Daniela. Mm, ale Daniel jakoś się nie zniechęcił.
Ale kochani, może to jednak była prawda? Bo posłuchajcie tego. Pewnego dnia, dzień jak co dzień, rodzina Jennifer zbiera się powoli do spania. W pewnym momencie do domu wpadają trzej zamaskowani, uzbrojeni mężczyźni. Mężczyźni zbierają rodziców Jennifer w salonie, a Jennifer wiążą i przetrząsają dom w poszukiwaniu gotówki. Tymczasem rodzice Jennifer zaczęli porozumiewać się po kantońsku, żeby mężczyźni nie zrozumieli, o czym mówią. A, a tak naprawdę to w panice zastanawiali się głównie, jak to jest możliwe, że ci napastnicy tak po prostu wpadli do domu. Te rozmowy to się tym napastnikom nie spodobały, więc dotkliwie pobili ojca Jennifer i kazali im milczeć. Kolejne wydarzenia następowały błyskawicznie. Jennifer została przywiązana do balustrady na piętrze, a rodziców zaprowadzono do piwnicy. Następnie Jennifer usłyszała serię strzałów. Kiedy zrobiło się cicho, Jennifer mimo więzów dostała się do telefonu i zadzwoniła na policję. W trakcie rozmowy usłyszała ojca, który wytoczył się na trawnik. I wytoczył się to dobre słowo, bo mimo postrzałów w twarz i w ramię, nadal żył i mógł wydostać się z piwnicy. Mama Jennifer umarła na miejscu. Wszczęto śledztwo. Wszystko to wyglądało na napad rabunkowy, jednak na przykład powiedziano, że to dziwne, że nie ukradziono samochodów. No ale może nie każdy lubi upłynniać samochody. Zastanawiano się również, dlaczego próbowano zabić oboje rodziców, a Jennifer to jedynie związano. Sama Jennifer też by chciała wiedzieć, ale jest też absolutnie w szoku i, i nie jest na początku za bardzo pomocna. Wszyscy są też w absolutnym szoku, że ojciec Jennifer wybudza się ze śpiączki farmakologicznej i jest całkowicie przytomny i zorientowany. A pamiętajcie, przestrzelono mu między innymi oko. No i co? I zaraz czekało go przesłuchanie. W ogóle to byli przesłuchiwani wielokrotnie. Jennifer już trochę przyzwyczajona była do całego procederu i mimo że nadal była pewnie w szoku, no to potrafiła już ze spokojem odpowiadać na pytania. Policjanci odnotowali też, że sposób ubierania się Jennifer trochę się zmienił, no bo teraz już miała pieniądze albo może pożyczyła od kogoś ubrania. W każdym razie przestała już pokazywać się w starych, zużytych ubraniach i nie wyglądała już jak taka absolutna szara myszka, albo przynajmniej trochę mniej. Jednocześnie Jennifer strasznie źle znosi momenty, w których policjanci zostawiają ją samą w pokoju, bo już od dziecka strasznie się bała zostawać sama i w pokoju przesłuchań doświadczała regularnie ataków paniki.
Ale przesłuchanie, o którym teraz Wam opowiem, jest trochę inne. Bo detektyw rozmawia z Jennifer najpierw o jej życiu, o jej osiągnięciach, wreszcie o tym, jak wyglądał rygor w domu. I Jennifer na tyle ufa policjantowi, że przyznaje się do próby samobójczej. I mówi, że nie rozumiała, dlaczego będąc już dorosłą osobą na przykład musiała być w domu najpóźniej o dwudziestej pierwszej. E, Powiedziała też, że rodzice często się kłócili, a ona była mediatorem w tych sporach. Jednak kiedy postawili jej ultimatum, Daniel albo rodzina, no to wybrała rodzinę, bo rodzina jest i zawsze będzie najważniejsza. Rozmawiali też o napastnikach. Dlaczego oszczędzili Jennifer? Czy dlatego, że ją lubili? Detektyw zastanawia się mm, też wspólnie z Jennifer, dlaczego ktoś miałby zostawić świadka przy życiu. I zgadzają się, że to jest dziwny, ale oczywiście szczęśliwy zwrot akcji. Detektyw opowiada też Jennifer o swojej pracy, o tym, że używają zdjęć satelitarnych, różnych wyszukanych, trochę zmyślonych technik, żeby odtworzyć wydarzenia tamtej nocy. Następnie stwierdza, że wiele z zeznań Jennifer trochę nie zgadza się z wynikami ich śledztwa i że on to rozumie, bo jeśli ktoś żyje w tak strasznie trudnej rodzinie i musi przez całe życie kłamać, to to kłamstwo po prostu wchodzi w krew. Jennifer nagle słyszy pytanie, dlaczego się nie przyznasz do współudziału, skoro wiemy już, że ty za tym stałaś? Po prostu związałaś się z nieodpowiednimi ludźmi w złym momencie, a też zrozumiałaś, że chciałaś już żyć jak dorosła osoba, a traktowano cię jak dziecko. I, i kiedy znów nie sprostałaś ich wymaganiom, to zrozumiałe, że się załamałaś. A, bo na marginesie Jennifer obiecała, że skończy liceum, ale chyba koniec końców tego nie zrobiła. Jennifer zaczęła płakać i w końcu zapytała, co ze mną będzie. Okazuje się, że to zeznania ojca Jennifer, Hana, postawiły jej niewinność pod znakiem zapytania. Bo Han zaczął się zastanawiać na głos, jak to jest, że w sumie podczas tego całego ataku to on nie widział za bardzo, żeby Jennifer związano. Poruszała się dosyć swobodnie. Widział też, jak szeptała sobie na uszko z jednym z napastników. Okazuje się, że Jennifer znała jednego z nich, sama go wynajęła, żeby ją zabił, bo nie chciała już żyć pod presją, będąc wiecznym rozczarowaniem. Z tym, że wynajęty napastnik najwyraźniej nie zrozumiał, co miał zrobić i wszystko poszło odwrotnie.
Przynajmniej tak twierdzi Jennifer. Jednak postawiono jej zarzuty, między innymi morderstwo pierwszego stopnia. Cofnijmy się teraz wraz z ławą przysięgłych do tego, co działo się przed atakiem. Ostatnio, jak rozmawialiśmy o Jennifer, to miała złamane serce, bo Daniel odszedł, ale z czasem Daniel i Jennifer wrócili do siebie, albo przynajmniej wrócili do kontaktów, bo najpierw były es em eski, potajemne spotkania, koniec końców rozmawiali już regularnie i tak razem sobie fantazjowali, co to by było, gdyby ojciec Jennifer zniknął. Wtedy żyliby sobie razem, bez nakazów, zakazów, ograniczeń, bez trackera G P S w samochodzie. No i Daniel, najwyraźniej człowiek czynu, powiedział, że zna kogoś, kto może urzeczywistnić ich marzenia. Stawka za zabicie ojca Jennifer to dwadzieścia tysięcy, ale czego się nie robi dla znajomych Daniela? No dobra, dziesięć tysięcy. pięćdziesiąt procent zniżki dla przyjaciół. Trochę się jeszcze tam pozastanawiali, aż w końcu Jennifer wysłała es em es a Game time. Następnie zawinęła się w piżamkę, poszła powiedzieć rodzicom dobranoc oraz po cichu otworzyć drzwi do domu. A resztę historii już znacie. Tylko że nie wymienia się es em esków na temat planowanego morderstwa, nawet jeśli ma się skombinowany przez Daniela telefon na kartę. Tak więc wszystko się wydało. Jennifer, Daniel, jego kolega od zniżki pięćdziesiąt procent i dwóch pomocników, wszyscy zostali oskarżeni o morderstwo. Jennifer została skazana na dożywocie z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po dwudziestu pięciu latach oraz dożywocie za usiłowanie morderstwa, jak również dożywotni zakaz komunikowania się z rodziną. Nie żeby Jennifer nie chciała, ale rodzina zażądała takiego zakazu. Ojciec Jennifer nie może pracować na skutek rozległych obrażeń no oraz z powodu depresji i ataków paniki. Bezskutecznie próbuje sprzedać dom, w którym to wszystko się wydarzyło. Nie mógł też uczestniczyć w pogrzebie żony ze względu na świeże jeszcze obrażenia. I to Jennifer zorganizowała pogrzeb matki, bo wtedy jeszcze nie postawiono jej oficjalnych zarzutów. Jennifer nie była zadowolona, że ojciec nie pomagał w organizacji pogrzebu. Co ciekawe, można powiedzieć, że motywem Jennifer były złość i żal, że Jennifer miała już serdecznie dość podwójnego życia i, i, i bycia w klatce. No i że chciała żyć z Danielem. Tylko że Daniel w trakcie knucia zabójstwa wyznał, że nadal kocha byłą dziewczynę, byłą, czyli nie Jennifer. A sama Jennifer do końca udawała, że nie zna napastników i zrobiła całą taką szopkę podczas ataku. Czyli zamiast wykrzyczeć rodzicom w twarz swoje żale, nadal chciała, żeby myśleli o niej dobrze.
I to tyle na dzisiaj, kochani. Dziękuję pięknie. Miałam w myśli jakieś takie pozytywne zakończenie tej historii albo pozytywny komentarz, ale jest niedziela wieczór i jakoś cała pozytywna energia trochę mi umknęła. Do następnego razu.